Ciąg jest to, jak się zachowali w chwili, kiedy stało się jasne, że te wtedy istniejące, wymuszające w ich przekonaniu taką ugodę, takie porozumienie warunki, przestały istnieć. Bez systemu dominacji sowieckiej cały ten układ władzy w ogóle nie istniał. Nie mógłby powstać i nie mógłby funkcjonować. A więc w momencie, kiedy protektor wycofał się z tego obszaru, dominacji nad tym obszarem, było elementarnym, podstawowym obowiązkiem ludzi, którzy w dobrej wierze reprezentowali społeczeństwo, albo przynajmniej mieli takie ambicje, było wyciągnąć z tego wszystkie wnioski, a wniosek mógł być tylko jeden. Już panom za to porozumienie dziękujemy, bo historia je zdezawuowała. Jak najszybciej trzeba, tak jak powiedziałem, jak to było w prawie rzymskim, oddać władzę, oddać głos prawowitemu właścicielowi, społeczeństwu polskiemu w wolnych wyborach.
Czy okrągły stół, jego ustalenia poprzez umowy pisane i niepisane, jego uczestnicy, w sumie cała droga przejścia do niepodległości, zaciążyły na zablokowaniu lustracji i jej hamowania aż do współczesnych czasów?
Przy okrągłym stole byli bardzo różni ludzie, natomiast ci, którzy byli decyzyjni, od których najwięcej zależało, dzisiaj to wiemy więcej, podejmowali grę, tak to oni dzisiaj nazywają, czy podejmowali rozmowy na najwyższym, czy na średnim szczeblu, docierając pośrednio do osób najwyższych decydentów PRL-u. Prowadzili grę, żeby wyeliminować resztę opozycji. I tutaj słowo niepodległość, w tym przypadku tak rozumiana, jak byśmy to rozumieli dzisiaj, że jest pełna suwerenność, uniezależnienie się od struktur Układu Warszawskiego, od RWPG, od Moskwy, nie wchodziła w ogóle w grę. I możemy pominąć to, co ci ludzie mówią lub co o nich się mówi, ale mówmy o faktach. Jeśli Polska jest krajem, z którego ostatnie wojska sowieckie wyszły ze wszystkich państw obozu dawnego bloku komunistycznego, to o czym świadczy, że ktoś ten proces wstrzymywał, komuś to było nie na rękę. Jeśli były propozycje, że stworzymy Układ Warszawski bis, że stworzymy RWPG bis, że to dalej będzie kontynuowane tylko w jakiejś złagodzonej formie, to znaczy, że tym ludziom nie chodziło przynajmniej wtedy, albo nie wierzyli w to, że może być pełna niepodległość. I gdyby wtedy ruszyły sądy przeciwko zbrodniarzom, gdyby wtedy były takie procesy jak Humera czy innych, ileś tam lat później, ale gdyby się rozpoczęły od samej góry, gdzie były bezpośrednio dowody zbrodni popełnionych, to druga strona by nie protestowała. Nie byłoby tak, że SLD czy SDRP wtedy darłoby się w niebogłosy, że są naruszone prawa człowieka. Nie byłoby tu praw człowieka, bo prawa człowieka byłyby zachowane. Ci ludzie mieliby autentyczne Procesy praworządne z przesłuchaniami świadków, z badaniem dowodów. Procesy byłyby bezstronne, to nie byłaby dzika żądza odwetu, ale to było wtedy możliwe. I przypuszczam, że gdyby była ogłoszona na przykład abolicja, przyznajecie się, prawda, i łagodzone będą kary. Oddajecie majątek, który zagrabiliście, część wam z tego zostanie. To, co proponował premier Olszewski, lustracja majątkowa, za przyznanie się, część przynajmniej tego zachowacie. Gdyby to wtedy wprowadzono w życie, przypuszczam, że dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym punkcie odniesienia, nie byłoby dziwnych fortun i nie byłoby biedy powszechnej naokoło nas, ludzi, którzy naprawdę się poświęcili, naprawdę działali, żyją w skrajnej nędzy. Dzisiaj prezydent Kaczyński daje im jakieś specjalne renty, oni mają dostawać jakieś dodatki, teraz się mówi w ogóle o dodatkach kombatanckich, ci, którzy nie mają co jeść, to dostaną te kilkaset złotych, tam 200, 300 czy 400, a to jest nagroda pocieszenia, że to właściwie oni nie o to walczyli, żeby teraz dostać ochłap, tylko o to, żeby było w Polsce normalnie, a normalnie nie było.
Na podstawie artykułu 32 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej wnoszę o natychmiastowe odwołanie pana Jana Olszewskiego ze stanowiska prezesa Rady Ministrów. Lech Wałęsa.
Takim głównym punktem, o którym od samego początku było wiadomo, że to jest albo, albo i że tutaj sprawy będą, nastąpi przełom, albo zdołamy, że tak powiem, siły dawnego systemu się utrzymają. To była kwestia wówczas bardzo aktualna i bardzo zasadnicza, mianowicie sposobu przejęcia i zagospodarowania majątku narodowego. Tego, co zostało po PRL-u, co było niejako, że tak powiem, jakby w pewnym sensie bezpańskie, no ale co było dobrem ogólnonarodowym. I wtedy już przygotowywany system przejmowania tej własności, uwłaszczania się na niej różnych grup i osób z dawnego systemu, on został przez rząd na samym początku, na wstępie, przez mój rząd zablokowany. I to, że o tym w tym momencie jakby panuje idealna zgoda milczenia, że nikt nie chce nawet wspomnieć o czymś takim, to dowodzi złego sumienia tych, którzy ten majątek między siebie rozdzielili. A system dzielenia był taki, że żeby ukraść 100 złotych, trzeba było zmarnować 1000.
I mamy w tej chwili rezultat, te 17 lat, te ogromne perturbacje społeczne, te nieprawdopodobne koszty, jakie poniosły najsłabsze grupy społeczne w Polsce, to jest skutek takiego właśnie procesu dzielenia i przejmowania majątku narodowego. Sposób jego zagospodarowania i przejęcia stworzył dzisiaj nowy, istniejący w III Rzeczpospolitej układ władzy i właśnie z tym układem musimy się uporać.
A czy pan wtedy miał sprzymierzeńca w postaci prezydenta solidarnościowego Lecha Wałęsy?
Lech Wałęsa, nie chcę wnikać w jego motywy, ani być badaczem jego sumienia. Niewątpliwie uznał, że skoro władzę ma w rękach, to zasadniczą jego troską jest utrzymanie tej i utrwalenie tej władzy. I to było początkiem jego klęski i klęski całego nurtu solidarnościowego, którego on w tym czasie był nadzieją.
Tak, i jak się ogląda ten film Nocna zmiana, ta bieganina po schodach i tak dalej, i wtedy się ogląda prezydenta Wałęsę, to widać wyraźnie, że się boi.
Gdyby Wałęsa zdobył się na to, żeby po prostu szczerze przed samym sobą i przed tymi, którzy mu dawali mandat, to ujawnić, powiedzieć, przyznać, zostałoby to przyjęte z pełnym zrozumieniem.
Czy zachowały się, gdzie, dokumenty, archiwa tych, którzy decydowali o losach Polski i Polaków przed 1989 rokiem, a potem w nowych układach i w nowej roli tworzą elity rządowe i finansowe, przekazując władzę i pieniądze, sposób myślenia o Polsce swoim dzieciom i wnukom.
Z punktu widzenia wiedzy, mojej wiedzy o archiwach, o tych dokumentach archiwalnych, które są zachowane, można odtworzyć znakomitą część naszej przeszłości, a także rodzaju zaangażowania w tą historię poszczególnych osób. Nie ma możliwości tutaj pomylenia większego byłego tajnego współpracownika Służby Bezpieczeństwa od osoby represjonowanej, rozpracowywanej przez aparat bezpieczeństwa. Komuniści te dokumenty produkowali dla siebie, dlatego, żeby być sprawniejszym, dokładniejszym, a nie po to, żeby komukolwiek szkodzić po jakiejś zmianie systemu, której nawet się nie spodziewali często w 1989 roku.
Jeżeli jakiś oficer chciał pozyskać kogoś jako tajnego współpracownika, pisał stosowny meldunek, ten raport o werbunek, tak to się nazywało, akceptowali jego przełożeni. Na takie spotkania werbunkowe lub spotkania, które następowały później, spotkania kontrolne, razem z tym oficerem udawał się jego przełożony. Karta po tym meldunku dokonywano procedury rejestracji w stosownej ewidencji itd., itd. Był to system, w którym uczestniczyło w takim zarejestrowaniu agenta co najmniej kilkanaście osób. W różnych miejscach tego agenta odnotowywano na różne sposoby. Jak powiadałem, ten oficer, który takiego tajnego współpracownika werbował, też był kontrolowany przez swoich przełożonych i system był nastawiony właśnie na to, żeby żadnych, jakby wykluczał możliwość dokonywania jakichkolwiek fikcyjnych werbunków.
Myślę, że całą prawdę o okresie PRL-u, ale także i o okresie transformacji w znacznej mierze, przyszli historycy będą mogli powiedzieć dopiero wtedy, kiedy uzyskają dostęp do archiwów moskiewskich. I wszystko wygląda na to, taka wiedza ogólna o tradycji tych instytucji w Moskwie każe sądzić, że ten materiał jest tam kompletny. Tylko dostęp do niego jest w tej chwili niemożliwy i nie wiadomo, kiedy będzie możliwy. A to, co jest u nas, w moim przekonaniu, jest wystarczające, żebyśmy mogli uzyskać pełne wyobrażenie, czym był ten system.
Archiwa partyjne no, również przechowane są w archiwach państwowych na terenie kraju oraz w Archiwum Akt Nowych w Warszawie. Natomiast jeżeli chodzi o lata 70., 80., są to również archiwa w znacznej mierze przetrzebione i wielu, wielu dokumentów dotyczących czy protokołów obrad biura politycznego, czy ścisłego kierownictwa partii, gdzie zapadały tego rodzaju kluczowe decyzje, za które można by tych ludzi podciągnąć do odpowiedzialności karnej, również zostały zniszczone na przełomie lat 80. i 90. Także teczki personalne nawet znacznej części funkcjonariuszy partyjnych zniknęły na przełomie 80. i 90. roku. Niektóre z nich znajdują się w domach.
A kto to robił?
Jeżeli chodzi o partyjne, oczywiście niszczyli je funkcjonariusze KCPZPR, którzy albo je niszczyli, albo wręcz rozdawali funkcjonariuszom partyjnym, żeby sobie je zabrali do domu. Natomiast jeżeli chodzi o archiwa bezpieczeństwa, zaangażowanych było w to setki, jeśli nie tysiące osób na terenie kraju i polecenia padały z samej góry, z Warszawy, z centrali MSW.
Wedle mojej oceny gro materiałów archiwalnych zostało zniszczone już w czasach rządu Tadeusza Mazowieckiego, który o niszczeniu akt, masowym niszczeniu akt doskonale wiedział. Brak jakiejkolwiek reakcji, to, że te archiwa niszczono w sposób masowy i tak naprawdę bez żadnego przeciwdziałania, no w jakiejś mierze za to odpowiedzialny jest również szef ówczesnego rządu i to należałoby zapytać pana premiera Mazowieckiego i jego otoczenie, dlaczego nie reagowali.
Niszczenie dokumentacji odbywało się już w Nowej Polsce po roku 89, właściwie wcześniej, to się zaczęło pod koniec PRL-u, na wielką skalę. Dotyczyło to zarówno Wojskowej Służby Wewnętrznej, czyli bezpieki wojskowej, dotyczyło akt MSW szeroko pojętych, w tym pionu SB, ale także akt partyjnych, PZPR-owskich. Przecież no, te polecenia generała Jaruzelskiego, aby zniszczyć dokumentację stanu wojennego, posiedzeń biura politycznego, dokumentacja dawnej informacji wojskowej i większości akt Wojskowej Służby Wewnętrznej była w dyspozycji ostatniego dowódcy tej służby, generała Edmunda Buły, który był następcą generała Kiszczaka. I on sobie te akta palił przez wiele miesięcy, niszczył, ale teraz się dowiadujemy, że on nie tylko to wykonał. On całość zmikrofilmował przed zniszczeniem i przekazał do Moskwy. I to jest według mnie rzecz nie do pojęcia, że to jest całkowicie bezkarna rzecz, że jemu za to nic nie grozi. To zostało ujawnione chociażby w raporcie o likwidacji WSI. Także było to pewnego rodzaju szokiem środowiskowym, że coś takiego mogło mieć miejsce, że przekazano całość tej dokumentacji, którą zniszczono, jednak do dyspozycji bezpośrednich mocodawców i nic. I po prostu nic.
To jest powszechna wiedza, że komisja tak zwana Michnika w składzie kilkuosobowym przez długi okres czasu w sposób chyba mało kontrolowany albo w ogóle niekontrolowany, na bardzo dziwnych zasadach i wedle bardzo dziwnych metod funkcjonowania w tych archiwach MSW była. Natomiast co czytano i czym ta praca się skończyła, tak naprawdę nikt nie wie. Jeżeli chodzi o komisję Michnika, żaden raport nie jest historykom znany.
Niszczono akta PZPR-owskie. Wiemy, że takie polecenia wydawał generał Jaruzelski. Dzisiaj robimy mu sprawę za stan wojenny. Będzie wielkie oburzenie, już właściwie jest, od Wałęsy poczynając przez tam całe środowiska, które traktują go jako bohatera, jako człowieka honoru, jako tego, który uratował Polskę wielokrotnie i w 81, w 89 i cały czas nas ratuje i poświęca się na naszą rzecz. Ale za to nikt mu sprawy nie zrobił. Funkcjonariusze albo nie żyją, albo znikają.